To może być najważniejsza rolka na tym profilu. Mam na imię Justyna i od ponad 20 lat uczę angielskiego. I guess what? Popełniam błędy. Popełniam błędy zarówno w języku ojczystym, jak i w moim kolejnym języku, jakim jest angielski. Popełniam błędy też w innych językach, których się kiedyś uczyłam i których czasem używam. Hiszpańskim, niemieckim i portugalskim. Czy to oznacza, że jestem kiepskim nauczycielem? Czy to, że popełniam błędy, dyskredytuje mnie jako nauczyciela? Nie wydaje mi się. A widzę ostatnio taki trend na Instagramie oraz na podobnej aplikacji, gdzie inni twórcy, inni nauczyciele podważają wartość swoich kolegów, koleżanek, właśnie wytkając im chociażby niewielkie błędy w pronunciation, w wymowie. S zamiast z. Ok? My, nauczyciele, też popełniamy błędy. Nativi popełniają błędy. Ty też możesz popełniać błędy. Niemożliwe jest być perfekcyjnym we wszystkich językach świata. Jasne, należy dążyć do bycia coraz lepszym, jeśli Ci na tym zależy oczywiście, ale możesz popełniać błędy. Nie musi być perfekcyjnie.